I wy, drodzy kandydaci, Wojciechu, Dariuszu, wraz z waszymi bliskimi, rodzinami, żonami, przedstawicielami parafii, czcigodne osoby konsekrowane, wszyscy siostry i bracia w Chrystusie Panu. Po raz pierwszy w tej katedrze dokonujemy tego ustanowienia stałych diakonów. Wasza posługa jako diakonów stałych wpisuje się w życie i misję Kościoła. Wasze doświadczenie osobistego życia i wszystkiego, co wiąże się z waszym posługiwaniem, byciem w rodzinie, w pracy, ma zostać wprzęgnięte w misję Kościoła oficjalnie, w tym pierwszym stopniu, jakim jest diakonat. To jest dla was przywilej i wyzwanie. Nie jest to tylko sprawa prywatna, choć bardzo osobista, wasza i waszych rodzin. Jest to sprawa oficjalna, jest to sprawa Kościoła, który stając wobec nowych wyzwań i stosownie do świadomości swojej misji, wprowadził właśnie tę praktykę stałych diakonów, żeby byli służącymi w Kościele. I dziękujemy Bogu za wasze powołanie, dziękujemy wam i waszym rodzinom. Święty Paweł, tak jak słyszeliśmy, mówił o ciele, które jest złożone z wielu członków, w których są różne funkcje, posługi, charyzmaty. Każdy członek jest ważny, ale nie tyle indywidualnie, ile właśnie w relacji do innych, ze względu na ciało, na wspólnotę, na życie, które rodzi się we wspólnocie. Wy jako ojcowie też chyba tego doświadczaliście, jaka jest radość z tego, że we wspólnocie, w miłości rodzi się życie. Analogicznie też jest z Kościołem. Wasza posługa będzie teraz szersza niż tylko w rodzinie i czy dla rodziny.
W tej wspólnocie, w tym Kościele nie wszystkie członki spełniają te same czynności, jak mówi święty Paweł. Nie wszystkie mają ten sam charyzmat i niosą taką samą odpowiedzialność. Ważne jest harmonijne bycie we wspólnocie. W historii Izraela, tak jak słyszeliśmy z Księgi Liczb, Pan Bóg też wybrał pokolenie Lewiego, by byli sługami wobec kapłanów, by byli sługami przybytku po to, żeby w przybytku mogła się być sprawowana ofiara. Na pustyni to było inaczej, w świątyni potem jerozolimskiej inaczej. Ale jest bardzo mocno podkreślone to, żeby cała społeczność mogła spełniać swoje zadanie wobec tego przybytku obecności Boga. Do diakonów, do lewitów nie należało składanie ofiary, ale posługa. Dla was też będzie ta posługa istotną przy składaniu ofiary przez kapłanów. Jest to troska o świątynię. Oczywiście nie chodzi tylko o budynek. I przede wszystkim nie. Chodzi o to ciało, które jest, jakim jest wspólnota Kościoła, które jest miejscem obecności Boga. Aby wszystko w tej wspólnocie dokonywało się według jednego źródła, z jednego źródła, według jednego schematu, według jednej wizji, aby była jedność, żeby było jak najmniej elementów obcych, niepotrzebnych, tych, którzy wciskają się do wspólnoty ze świata, żeby upodobnić się, uczynić się bardziej atrakcyjnym. Wydaje się to czasem takie pociągające, bo istota sama, ofiara, jest zazwyczaj mało pociągająca. Wy będziecie chodzić koło tego, żeby ofiara była tak sprawowana, aby ona była światłem dla innych, była solą, która, jak w Ewangelii mamy powiedziane, która tym, którzy są w jakimś rozkładzie, mogli z niej korzystać, mogli z tego światła korzystać i zbliżać się do tego, żeby też wchodzić w tę tajemnicę ofiary.
Służcie temu duchowi, tej mentalności Jezusa Chrystusa. Jako diakoni stali nie jesteście kapłanami, ale należycie do tej struktury Kościoła, pierwszy stopień. Jesteście bardziej obecni w świecie przez wasze życie rodzinne, społeczne, zawodowe. Mniej grozi wam to, czym jest, ja często tego używam, klerykalizm negatywnie pojęty. Możecie temu zapobiegać przez waszą postawę też. Jesteśmy ludźmi z waszymi rodzinami, z waszą pracą, waszymi sąsiadami. Bardziej świadomi problemów świata i każdego człowieka, każdego sąsiada. Niesiecie ze sobą właśnie to powołanie, bycie solą i światłem dla świata. Tak jest wasza misja, aby ta sól ziemi, którą jest cały Kościół, nie tracił na swojej wartości, na swoim smaku, lecz był zawsze gotów solić, posalać innych. Podobnie, żeby światło nie było pod korcem, pod ukryciem. Dziękuję wszystkim, którzy was przygotowali. Dziękuję księdzu Tomaszowi i tym, którzy z nim współpracowali. Dziękuję rodzinom, w szczególności żonom, które wyraziły zgodę, abyście byli tymi sługami. Dziękujemy waszym wspólnotom parafialnym, wszystkim, którzy są waszymi bliskimi, gdziekolwiek jesteście. Życzę, byście jak najpełniej byli tą cząstką interaktywną, tak można powiedzieć, Kościoła, na styku w szczególności właśnie świata i ofiary. Niech wspólnoty, w których będziecie posługiwać, was dobrze przyjmą, a wy bądźcie dla tych wspólnot radością, pokrzepieniem, właśnie światłem i solą. Niech Chrystus, ten, który stał się sługą wszystkich, będzie dla was i dla nas wszystkich Tym wzorem, do którego stale się upodabniamy, wiedząc, że to jest nieskończony wzór, który zawsze jest blisko nas i stale nas pociąga dalej, niż my tylko sami możemy sobie to wyobrazić. Życzę Wam takiej dobrej posługi, a dzisiaj dobrego przeżycia tych święceń, tego oddania się Bogu na służbę. Amen.